Dobra, także siemanko wszystkim, z tej strony ja fajnd. E, dzisiaj e, oprowadzę was trochę tutaj po serwerze i, i, i opowiem wam troszkę o pluginie, o pluginach e, na pieniądze i na sklepy. Mm, tak jest. E, także tutaj macie mój domek. Ja sobie idę tylko tam, żeby wziąć, y, zrobić skrzynkę i wziąć coś, żeby można było sprzedać. Yy, Generalnie w tym czasie, kiedy idę, może, możecie zostawić yy, subika i, i jakie, jakąś łapeczkę w górę, to bardzo bym był wdzięczny. Jeżeli chcecie wejść na serwer, to yy, macie w poprzednich filmach co, co trzeba zrobić, a ja już tutaj wam pokazuję. W sumie mogę zrobić to tutaj. Więc tak. Eee, pierwsze to może jak coś sprzedać. Więc tak, mm, zrobimy sobie to, albo, dobra, czekajcie, na razie włożę sobie tutaj do skrzynki to. Dobra, jak coś chcemy sprzedać? Yy, wpisujemy sell i tutaj możemy tak, wszystkie bloki, jakie mamy, wszystko, co mamy w rączce, czyli yy, jak chcemy wszystkie bloki, jeszcze raz, jeżeli chcemy wszystkie bloki yy, sprzedać, to wpisujemy po prostu sell block, blocks. Dobra. Jeżeli chcemy na przykład yy, rączkę sprzedać, co nie, czyli to, co mamy w re- ręce, to sprzedajemy, znaczy to napis napiszemy sell hand. A jeżeli y, chcemy sprzedać całe inventory, to wpisujemy sell inventory i tak będzie całe inventory. I tak, ja chcę sprzedać tylko to, co mam w ręce, więc wpisuję sell hand i jak widzicie, jeden cobblestone to jest jeden dolar, czyli mam teraz trzydzieści dwa dolary. Ok, i teraz jak chcę zrobić sklep? Robię sobie skrzyneczkę, klikam na nią, klikam na nią y, prawym przyciskiem, co nie? Czyli tym, co się bije. Klikam na nią, y, wyskakuje komunikat enter in chat how much you wish to trade one cobblestone for. Czyli ile, piszemy na czacie, ile, za ile chcemy sprzedać jeden cobblestone. Ja na przykład dam, że dziesięć. I teraz jest już y, sklep. Można, my możemy otworzyć skrzynkę, włożyć tutaj trzydzieści dwa cobblestone'a i tutaj będzie y, dziesięć cobblestone'a za jednego. Znaczy dziesięć dolarów za jednego cobblestone'a. Czyli na przykład yy, Z- Jeżeli chcemy coś kupić, to musimy zrobić tak. Klikamy znowu prawym przyciskiem. Wyświetla wam się tutaj taka informacja, że, jest trzy- że w środku są trzydzieści dwa cobblestone'y. Jeden cobblestone to dziesięć dolarów. I co, co trzeba zrobić, żeby kupić, to trzeba po prostu wpisać, ile chcemy na czacie. Czyli na przykład chcemy trzy cobblestone'y. No i mamy trzy cobblestone'y, a z naszego, yy, z naszego, yy, z naszego konta zabrano trzydzieści.
Yes, well, I mean, the creepers were amazing. I find the uh, I don't have any portal uh, model in my game code, and I accidentally made spawn instead of log, open the portal, and that became
Tutaj mogę włożyć z powrotem. Ja sobie to zniszczę, bo oczywiście tylko, tylko właściciel y, sklepu może zniszczyć skrzynkę. Ja sobie jeszcze pójdę spać na szybciutko. Dobra, czyli pokazałem, pokazałem wam, jak coś sprzedać, jak y, zrobić sklep. Ja tutaj sobie zrobię sklep y, później jakiś, także mm, tak. A teraz was trochę oprowadzę tutaj po serwerze. Więc mm, tak. Mamy... Jesteśmy na spawnie. Tam y, się wybudował makaronowy <laughs> jeden, dwa, trzy. E, taki jest, czyli właśnie widz. E, tutaj zrobił jakąś lodziarnię. Lodziarnia makaronowego jeden, dwa, trzy. No super. O kurde, co to jest? Okej, no nie wiem, czy, czemu w lodziarni sprzedaje. To nie wiem, co to jest też. Nie wiem, czemu w lodziarni on sprzedaje ziemniaki, ale już nieważne. E, dobra. Mm. Teren makaronowego. Będę wdzięczny, jak nie okradniesz mnie i nie wejdziesz do domku. Sorry. Sprawdzam, co masz w skrzynkach, byczku. E, tak. E, Okej. Super. Nie no, no za- zarąbiście, okej. Mm, to tyle. Tutaj ma portal swój. Okej, okej, okej. E, Ja jeszcze w Netherze nie byłem, ale będzie odcinek z tego, jak, jak wchodzimy do Netheru. Tak jest. Tutaj ma swoje kurczaki. Jakieś. Mm, tutaj widziałem, że jakieś wejście, to chyba po prostu wejście do kopalni.
debugging very. Yeah, you get kind of, yeah, you get kind of used to it.
Tak jest.
It's uh, it's like being searching like hard to describe things these change.
Eee, dobra, no to idziemy sobie dalej. Dobra, jesteśmy tutaj. E, to jest chyba e, finito. Dokładnie tak. Tutaj ma sobie jakieś uprawy.
But yeah, I can like cast explode when said.
Też ma osiołka. Super. E, Nic nie ma w osiołku, sorry, chciałem po prostu sprawdzić. Tutaj patrzę, co ma w skrzynce. Nic mu nie zabieram, żeby nie było. Super. No i tutaj jest właśnie w trakcie budowy taki domek. E, mój domek jest, szczerze mówiąc, gówniany, ale no później, później będę go zmieniać. E, jak coś od razu mówię, że ja chciałbym, żeby e, żeby taki jeden sezon trwał może z miesiąc albo dwa miesiące. Jeden sezon e, tego serwera. E, tutaj mamy krzyże <laughs> małego Beniza. E, I tutaj też domek. Bardzo super mi się podoba w ogóle to wejście. To nie wiem, co to za chata. Chyba Boro sześć sześć sześć. Jest, tutaj mamy teren mały Beniz. E, Mega mi się podoba to wejście, takie super jest. E, tutaj takie trzy łóżeczka, trochę gejoza, no i cóż. Tutaj szafa, okej, super. Co mamy w skrzyneczkach, patrzymy. Wow, nic. Tutaj się przechodzi. I tutaj jest chyba teren e, Boro sześć sześć sześć, tak mi się wydaje. Nic nie ma w tych. Sprawdzam, co mają w skrzynkach. Dwa emeraldy, wow. E, Okej. No. Okej, wow, tutaj <laughs> jakiś sobie zrobił kącik. I w sumie to już chyba tylko jeden został. I chyba tylko mój domek. Ale jeszcze w sumie to... W sumie to jeszcze... y, To, to nie wszystkie domki, które, które będą chyba na serwerze. Dobra. To jest mój domek, on jest w trakcie budowy. Yy, no, pokażę wam później odcinek, jak skończę ten domek i w ogóle i to więc nie chcę wam pokazywać, co mam w środku, na razie nic tak naprawdę nie mam, oprócz y, pana Francesco, tak jest. Także tutaj jest mój osiołek, tak jest, mój osiołek, yy, jest super. Tutaj nic nie mam. Później tą zniszczę tutaj tą, te tutaj uprawy rolne moje. Yy, tak. I, i po prostu i to tyle chyba. Yy, idę coś zjeść. No ale... A, jeszcze zapomniałbym o jednej rzeczy. Czyli, yy, że jakbyście chcieli na przykład yy, coś sprawdzić logblokiem, ponieważ nie wiem, yy, nie mogę wam dać yy, permisji do tego, żebyście sprawdzali coś logblokiem. Nie wiem czemu, więc po prostu jakbyście mieli jakiś problem, to napiszcie do mnie na Discordzie czy na kanale tekstowym tam serwer Minecraft, że chcecie coś sprawdzić logblokiem, to wtedy To wtedy po prostu y, ja sprawdzę i zobaczymy, co tam takiego będzie. Y, Okej, i w sumie to... W sumie to chyba tyle. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że ten, kto mi ukradł emeraldy i diamenty, to niech wie, że ma przerąbane i że jak dowiem się, kto to jest, to wybuchnę mu, mu domek albo coś innego. Także y, jak jutro do siedemnastej nie będzie tutaj mojej, nie będzie tutaj skrzynki przed moim domem z siedmioma diamentami, to, to, to zobaczycie, co się stanie.